W kolejnym odcinku naszego podcastu, podcastu Polskiego Towarzystwa Historycznego Oddział w Krakowie, Historia na warsztacie. Dzisiaj porozmawiamy o kolejnej ciekawej książce, choć tym razem troszkę innej niż te dotychczas, ale o tym za chwilę. Więc moim Państwa gościem jest, chciałabym na początku przedstawić, dr Michał Ceglarek z Narodowego Instytutu Fryderyka Chopina i Muzeum Fryderyka Chopina. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani doktor.
Ja chciałam porozmawiać o książce, która niedawno, ja tutaj Państwu pokażę, ale oczywiście link będzie na dole, jakby ktoś z Państwa chciał właśnie zapoznać się z książką. Wydał Pan książkę w wydawnictwie Historia Jagiellonica, mianowicie listy Jerzego Giedroycia i Witolda Małcużyńskiego z lat 1949-1957. I z uwagi na to, że po pierwsze w tym podcaście rozmawiamy o książkach historycznych, które warto czytać, w sensie, które są wartościowe i warto po nie sięgnąć, ale też liczymy na to, że zachęcimy trochę tych młodszych do tego, żeby historią zainteresować się na poważnie i żeby faktycznie wybierać dobre źródła, dobre opracowania. Więc ja na początku zapytam tak trochę przewrotnie, bo ja myślę, że tutaj wszyscy, którzy historią się pasjonują, stwierdzą, że to jest takie pytanie prawie, że na które żal czasu, bo wszyscy to wiedzą, ale ja dalej wierzę, że lepiej uczyć tych, którzy nie wiedzą, kim był właściwie Jerzy Giedroyc i Witold Małcużyński.
Dwie na pewno bardzo ważne postaci dla polskiej kultury XX wieku, zwłaszcza drugiej połowy XX wieku. O ile z pierwszą z tych postaci, z Jerzym Giedroyciem, wydaje mi się, że społeczeństwo polskie i zwykli czytelnicy raczej nie powinni mieć problemu, bo jest to postać, która w jakimś sensie oddziaływuje przy okazji Ukrainy, chociażby ostatnimi czasy ta postać jakoś wracała z racji na koncepcje, które Giedroyc starał się mozolnie budować odnośnie tej sytuacji po II wojnie światowej i niejako nowej sytuacji politycznej. Więc wydaje się, że osoba Jerzego Giedroycia, ale także jego spuścizna epistolograficzna, bo tutaj musimy pamiętać także o tym, że Archiwum Kultury do tej pory wydało, chyba na obecną chwilę jest już 30 któryś tom korespondencji pomiędzy różnymi postaciami, czy pomiędzy różnymi osobami. Natomiast jeśli chodzi o samą osobę i postać Witolda Małcużyńskiego, o którego pani tutaj pyta, to wydaje się, że tu jest już pewien problem się pojawia, bo o ile W jakimś wąskim gronie specjalistów, bardziej bym określił raczej muzykologów czy historyków muzyki, ta postać jakoś funkcjonuje jako jeden z wybitnych, czy czasami niektórzy używają określenia najwybitniejszych chopinistów polskich XX wieku, <clears throat> to tak naprawdę już jak wyjdziemy poza wąską grupę tych specjalistów, o których wspomniałem, no to ta postać jakoś znika i właściwie nie funkcjonuje. Jeśli już, to raczej bardziej rozpoznawalny jest jego brat Karol, który był posłem na Sejm PRL-u, ale także dziennikarzem. Natomiast wracając do samego Witolda Małcużyńskiego, to tutaj musimy mieć przede wszystkim na uwadze jego bardzo bogatą i obfitą karierę pianistyczną, ale w tym wymiarze międzynarodowym. Ja celowo akcentuję ten wymiar międzynarodowy, bo to niejako przełożyło się na to, że on w tym kontekście rodzimym, kontekście Polski jest praktycznie, może inaczej, jest mało znany. Właśnie dlatego, że jego kariera pianistyczna, ze względu na różne uwarunkowania historyczne, miała swoją realizację głównie czy przede wszystkim poza granicami Polski. Te postaci są jakby do siebie w jakimś sensie mocno podobne, bo i u Giedroycia, i u Małcużyńskiego widzimy bardzo mocno działanie historii XX wieku, zwłaszcza II wojny światowej, jak to wydarzenie spowodowało, że rzeczywiście można by nawet zaryzykować tezę, że życie jednego i drugiego prawdopodobnie wyglądałoby inaczej, gdyby nie wydarzenia II wojny światowej, no i konsekwencje czy też następstwa, które spowodowały takie, a nie inne uwarunkowania. Tak więc tutaj myślę, że Małcużyński jest o tyle poszkodowany, bo rzeczywiście praktycznie nie funkcjonuje jako postać szerszego dyskursu. Myślę, że jakby w trakcie naszej rozmowy jeszcze na pewno rozwiniemy samą postać o kolejne wątki.
Tak, a ja bym na początku jeszcze zanim do wątków bym doszła, takich właśnie wątków życia, chciałam zapytać właśnie o samą książkę, dlatego że no to jest opracowanie listów. I chciałam zapytać, jakie były największe wyzwania i trudności z tego typu właśnie opracowaniem listów? Co może tak naprawdę właśnie tutaj zaskoczyć, albo co Pana zaskoczyło w tym opracowaniu listów? Czy co może tak naprawdę sprawiło jakąś taką trudność przy podejmowaniu tego typu pracy?
Powiem na początku tak. Byłem w jakimś sensie przygotowany do Małcużyńskiego, bo od jakiegoś czasu dzięki szczęśliwym zbiegom okoliczności udało się pozyskać Dość ciekawe i właściwie bezcenne archiwum Małcużyńskiego pochodzące z Francji od jego wnuków. Więc no, porządkując, starając się jakby opracować to archiwum, no, w jakim sensie poznałem samą osobę Małcużyńskiego i tego, czego się można spodziewać, ale jednocześnie to uświadomiłem sobie to, że jak dużo rzeczy jeszcze, czy informacji o tej postaci jest do odkrycia. I to właśnie jakby porządkując archiwum, opracowując archiwum, o którym wspomniałem, przyszło mi na myśl, że no właśnie, poszukując tych nowych tropów i wątków związanych z biografią Małcużyńskiego, na pewno niezwykle ciekawym będzie podjęcie kwerendy w archiwum Instytutu Literackiego w Paryżu, czy w Maisons-Laffitte, jak kto woli. I rzeczywiście ta korespondencja, która została wytworzona pomiędzy dwiema postaciami, o których już tutaj wspomnieliśmy, rzeczywiście no może nie stanowiła już takiego wielkiego wyzwania dla mnie, że no coś, co znalazłem w korespondencji pomiędzy Giedroyciem a Małcużyńskim, coś, co jest dla mnie rzeczywiście problemowe i trudne. Jeśli pani pyta o zjawiska, no właśnie, co mogło być wyzwaniem, to jak dla każdego edytora, który opracowuje rękopisy czy spuściznę epistolograficzną, to podstawowe zjawisko, czy aby na pewno dobrze zrozumiemy intencje, które zostały zapisane. O ile z Giedroyciem praktycznie nie ma problemu z jego odczytaniem, bo jak wszyscy, którzy zajmują się spuścizną Giedroycia, Giedroyć pisał przede wszystkim na maszynie, więc tutaj problemu raczej nie było. Jeśli już, to bardziej z uwspółcześnieniem, czy też z niektórymi błędami takimi technicznymi, wynikającymi jakby z toku pisania. Natomiast u Małcużyńskiego wyzwaniem na pewno było odczytanie tego wszystkiego, co zapisał w swojej korespondencji. A ta korespondencja, jak Państwo się mogą przekonać w książce, ona była pisana z różnych miejsc świata. Bardzo często na różnego rodzaju na różnym papierze. A Małcużyński miał to do siebie, że głównie używał pióra, więc czasami to rzeczywiście jedno zdanie zapisane przez niego tak naprawdę powoduje, że jakby ładunek myślowy zawarty w tym zdaniu jest naprawdę bardzo, bardzo szeroki.
Zresztą no, tutaj doszło do spotkania, tak jak powiedziałem wcześniej, dwóch niezwykle ciekawych postaci, które no, nie tylko dzielą się spojrzeniem na konkretne sprawy, ale jednocześnie też, zwłaszcza z perspektywy Giedroycia, stara się coś ugrać w kontekście tej znajomości z wybitnym pianistą, a tutaj pamiętajmy o tym, pianista, który ma bardzo rozległe kontakty towarzyskie, międzynarodowe. Zresztą to było też jakby chyba istotne dla Giedroycia, żeby móc w jakimś sensie spożytkować tą znajomość. Więc jeśli chodzi, już jakby zamykając ten temat, bo myślę, że ci, którzy zajmują się edytorstwem i wydawaniem rękopisów, są świadomi tych podstawowych problemów i myślę, że tak jak przy każdej korespondencji, te problemy właśnie ze zrozumieniem, z odczytaniem pisma, zrozumieniem intencji autora, no to są takie podstawowe wyzwania. Ale tak jak powiedziałem, dużym ułatwieniem dla mnie było zapoznanie się najpierw z archiwum w jakimś sensie osobistym, gromadzonym przez lata przez Colette, czyli małżonkę Witolda.
A tu już jakby przechodząc do jakby tutaj życia i jakby znajomości Giedroycia i Małcużyńskiego, chciałam na początek zapytać, no bo oni się znali jeszcze z okresu przedwojennego. Czy my jakby coś wiemy o tej znajomości, jakby coś wiemy właśnie o tym, kiedy się poznali, jak się poznali, czy jaki mieli do siebie stosunek?
Wiemy o tym, że zarówno Giedroyć, jak i Małcużyński poznali się właśnie w okresie dwudziestolecia międzywojennego. Wiemy o tym, zresztą to nie jest jakieś moje odkrycie, bo wiadomo, że badacze, którzy się zajmowali wcześniej, zresztą ten okres jest dobrze udokumentowany. Giedroyć pracował w administracji państwowej, bo był urzędnikiem <clears throat> dwóch ministerstw przedwojennych, ale jednocześnie też zajmował się prowadzeniem najpierw Buntu Młodych, a potem polityki. Więc no, tutaj jakby z tą osobą raczej nie mamy problemu, żeby go jakby odczytać w kontekście uwarunkowań tych realiów przedwojennych. Natomiast jeśli chodzi o samego Małcużyńskiego, to oczywiście nie mamy tego wprost powiedziane w korespondencji, natomiast wiemy o tym z różnego rodzaju zapisów i dzienników innych osób. I tutaj trzeba by wspomnieć, że właśnie Małcużyński, jak się okazuje, był, można powiedzieć, częstym gościem u Giedroycia w okresie przedwojennym. Zresztą nie tylko on, bo jego koledzy z tego czasu z konserwatorium, między innymi ja o tym jakby opisuję ten wątek szerzej w kontekście Stefana Kisielewskiego, bo jak Kisielewski wspominał po latach, to właśnie dzięki Małcużyńskiemu, który przyprowadził właśnie Kisielewskiego do Giedroycia, bo pewnie też mało kto wie, że Kisielewski był również absolwentem konserwatorium i był kolegą z tej uczelni Małcużyńskiego. Tam jeszcze jest kolej trzecia postać bardzo ważna, to jest postać Pawła Zdziechowskiego i można by powiedzieć, że ta trójka w jakimś sensie bardzo blisko się trzymała i też utrzymywała kontakty właśnie z Giedroyciem, więc po drugiej wojnie światowej, kiedy panowie się spotykają już w innych realiach, jakby w innych uwarunkowaniach historycznych już, to mają za sobą na pewno tą znajomość przedwojenną. Zresztą w jednym z listów do Stępowskiego Giedroyć napisał, że właśnie w okresie przedwojennym bywało u niego bardzo wielu młodych ludzi, których kariery artystyczne dopiero miały nastąpić. Tutaj szczególnie mowa o Gombrowiczu, bo Gombrowicz był również znajomym, kolegą, przyjacielem Małcużyńskiego z tych czasów. Zresztą oni się potem spotkali w Ameryce Południowej w czasie wojny. Więc ta sieć relacji na pewno z okresu dwudziestolecia międzywojennego przełożyła się na to, co było później.
No właśnie, no to co było później? Jakie były losy Małcużyńskiego podczas wojny? No bo te losy Giedroycia gdzieś tam właśnie są znane, a z uwagi na to, że w ogóle Małcużyński jest w Polsce, no właśnie, dużo mniej znaną osobą poza środowiskiem, to jakie były jego losy podczas wojny? Bo były bardzo ciekawe.
No właśnie, losy Małcużyńskiego są o tyle ciekawe, że on jeszcze, jako już laureat trzeciej nagrody w konkursie chopinowskim z 1937 roku, postanawia się dalej kształcić i wyjeżdża dzięki stypendium, które uzyskał od rządu polskiego. Wyjeżdża do Francji i tam pod okiem uznanych, wybitnych pianistów, między innymi Marguerite Long czy Isidora Philippa, stara się jakby dalej, no jakby może już nie tyle uczyć się samej sztuki pianistycznej, co bardziej ją udoskonalać. No ale niestety, tak jak wspomniałem na początku, w pewnym momencie tego pobytu bardzo mocno daje o sobie znać właśnie druga wojna światowa, bo W 1939, jak wszyscy wiemy, rozpętała się straszliwa wojna, która pokrzyżowała losy Europy, ale także miała bardzo mocne odbicie w biografiach wielu osób. I taką osobą, czy taką postacią jest na pewno Małcużyński, który właśnie do Polski już nie wraca, przebywa we Francji. Tutaj jest jeszcze taki bardzo ciekawy wątek, powiedzielibyśmy trochę miłosny, bo właśnie jeszcze przed II wojną światową, a dokładnie podczas konkursu w Wiedniu w 1936 roku spotyka również francuską pianistkę Colette Gaveau, i która również bierze udział w konkursie chopinowskim w 1937 roku i potem stają się parą i w październiku 1939 roku w Paryżu zawierają związek małżeński. Właściwie od tego momentu stają się nierozłączni. Tak więc kiedy wybucha wojna, Małcużyński przebywa w Paryżu, we Francji, ale też, jak wiemy, za chwilę potęga francuska również zostanie obalona, Francja przestanie istnieć i Małcużyński wraz z małżonką muszą uchodzić z Francji. I tutaj jakby już nie wnikając w te skomplikowane, powiedzielibyśmy, uwarunkowania, bo tutaj te opracowania, które rzeczywiście mamy, one są co prawda niewielkie, ale one wspominają o tym, że rzeczywiście Małcużyński się ewakuował z Francji do Portugalii, ale po drodze jest jeszcze właśnie uzyskanie wizy. Tutaj mamy postać słynnego konsula, który pomaga uzyskać wizę. Rzeczywiście ratuje i Witolda, i Colette. Dzięki temu mogą się udać przez Hiszpanię do Portugalii. W Portugalii dziwnym zbiegiem okoliczności spotykają również innych uchodźców. Tutaj takim bardzo ciekawym, troszeczkę takim troszeczkę, powiedzielibyśmy, filmowym elementem jest to, że akurat w Portugalii trwa wtedy wystawa świata portugalskiego, która paradoksalnie zapewnia Małcużyńskiemu wielką reklamę. Ale wiadomo, że w Portugalii raczej na dłużej zostać nie mogli, więc dzięki staraniom innych znanych już osób, między innymi Grzegorza Wittelberga, Małcużyński postanawia udać się do Ameryki Południowej. No i właśnie ten okres południowoamerykański chyba od tego momentu będzie bardzo ciekawy.
Do tego stopnia, że Małcużyński stanie się obywatelem jednego z krajów Ameryki Południowej. W 1957 roku oficjalnie zostanie obywatelem Argentyny. Tutaj taka właśnie ciekawostka, o której wspominam we wstępie, że Małcużyński, przyjeżdżając w 1958 roku, przyjeżdża już jako obywatel Argentyny. Oczywiście polskiego pochodzenia. Zresztą niektóre opracowania z tamtego regionu będą właśnie traktowały Małcużyńskiego jako Argentyńczyka, ale polskiego pochodzenia. Więc tutaj jakby można powiedzieć bez cienia przesady, że biografia tego niezwykłego człowieka, jego losy wojenne, także i powojenne, to na pewno jest bardzo dobry materiał, czy bardzo dobry materiał na fabułę niezłego filmu.
Ja może na koniec jakby pozwolę sobie zapytać takie pytanie, które zawsze postaramy się postawić na koniec, czyli dla kogo ta książka? W sensie, kto najbardziej powinien po nią sięgnąć, jakie takie główne wątki się w niej pojawiają? Oczywiście jakby bez zdradzania wszystkiego, bo myślę, że tutaj osoby zainteresowane po prostu powinny po nią sięgnąć, żeby dowiedzieć się więcej. Mogą też przecież wykorzystać na różne sposoby, szczególnie naukowo, ale właśnie dla kogo ta książka i jakie tam główne wątki takie, które mogłyby zainteresować?
Myślę, że książka tak naprawdę jest dla wszystkich, którym są w jakimś sensie bliskie dzieje polskiej emigracji drugiej połowy XX wieku. Jak powiedziałem, postać Małcużyńskiego gdzieś funkcjonuje, czy pojawia się wśród głównie historyków muzyki, ale żeby było też zabawnie i ciekawie, w książce tak naprawdę nie ma informacji o muzyce, bo Małcużyński i Giedroyć nie rozmawiali ze sobą o muzyce, tylko właśnie o tych sprawach, które dotyczyły konkretnych osób i można by w tym takim szerszej perspektywie powiedzieć polskiej emigracji. Więc myślę, że książką powinni się także zainteresować wszyscy. No, nie chcę, żeby to zabrzmiało tak bardzo buńczucznie, że wszyscy Polacy. Natomiast myślę, że Małcużyński poprzez lekturę tej książki, on jakby wraca do polskiej kultury, bo przypomina o wydarzeniach, o których większość ogółu polskiego społeczeństwa zapomniała. W moim przekonaniu takim bardzo ważnym elementem jest podkreślenie roli Małcużyńskiego w tej akcji podjętej pod koniec lat 50., czyli restytucji dóbr wawelskich czy skarbów wawelskich do Polski. Jest nieoceniona rola Małcużyńskiego, więc chociażby z tego względu powinniśmy być wdzięczni tej postaci, za wkład, że najcenniejsze skarby narodowe polskiej kultury mogły bezpiecznie wrócić do kraju. To jest jeden z takich, który dla mnie jest zawsze osobiście ważny, natomiast chcę raz jeszcze podkreślić, nawiązując do listu Giedroycia, który swojego czasu napisał, to była odpowiedź oczywiście z ówczesnego Towarzystwa imienia Fryderyka Chopina w Warszawie, że korespondencja pomiędzy właśnie tymi dwoma panami nie dotyczyła spraw muzycznych, a jedynie szeroko rozumianej kultury i, jakbyśmy to powiedzieli, spraw pozamuzycznych. I ten akcent pozamuzyczny tutaj chyba w tej książce jest najważniejszy.
Nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować i polecić Państwu książkę. Raz jeszcze jakby tutaj przypomnę, że link do niej będą Państwo mieli niżej pod nagraniem właśnie po to, żeby łatwiej było kliknąć. Myślę, że właśnie to jest ten rodzaj jakby wydanych źródeł, jakby nie patrzeć, z których łatwo można skorzystać, ale też poszerzyć po prostu swoją wiedzę. Czasami po prostu zaskoczy i zainspiruje, więc myślę, że tym bardziej warto. Więc dziękuję Panu za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
I dziękuję wszystkim Państwu, którzy nas słuchają. Polecam również inne podcasty i spotkania wokół książek Polskiego Towarzystwa Historycznego Oddział Kraków, bo interesując się historią, warto sięgać po dobre książki. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.